Zacznijmy od razu, bez owijania w bawełnę. Jeśli od jakiegoś czasu mówisz wszystkim, że samotność jest dla ciebie najlepszym wyborem, że tak ci wygodniej, spokojniej, że masz wolność i pełną kontrolę, to chcę cię dzisiaj zaprosić do jednej bardzo szczerej rozmowy. Sprawdź, ale tak szczerze, czy to naprawdę jest prawdą, czy tylko plaster zakrywający ból, o którym nie chcesz mówić. Bo widzisz, samotność często udaje siłę. Z zewnątrz wygląda jak niezależność, jak dojrzała decyzja, jak świadomy wybór. Ale w środku, i wiem to z własnego doświadczenia i wielu ludzi, których znam i których obserwuję, i w środku bardzo często jest lęk, rozczarowanie, żal i nieprzepracowana rana. Człowiek mówi: wolę być sam, z uśmiechem na twarzy, podczas gdy jego serce krzyczy zupełnie coś innego. Najgłośniej o swojej niezależności krzyczy ten, kto najbardziej boi się bliskości. I wiesz, co jest najciekawsze? Że te deklaracje rzadko kiedy kierowane są do świata. One najczęściej kierowane są do byłej osoby, byłego ex czy eksowej. Do kogoś, kto nas zranił, do kogoś, od kogo być może uciekliśmy, kto nas odrzucił, do kogoś, kto być może przestał nas kochać. To jest takie subtelne. Patrz, świetnie sobie radzę. Takie subtelne zdanie, które w rzeczywistości oznacza: ciągle mnie boli. Ja sam kiedyś wrzucałem masę takich treści. Dokładnie takie, że wolę być sam, że wreszcie mam spokój, że wreszcie nikt mnie nie ogranicza. Jest cudownie. A dziś widzę, że to nie był spokój. To była reakcja na ból. To było przykrycie pustki, a nie prawdziwa wolność.
To był przytyk do przeszłej relacji, a nie decyzja, która miała mnie w pewien sposób rozwijać. I to właśnie jest fałszywa samotność. Nie ta, którą wybierasz świadomie, tylko ta, którą wybiera za ciebie twoja rana. Samotność wybierana z lęku nie jest wyborem. Nie oszukujmy się. To jest po prostu ucieczka. I ta ucieczka potrafi prowadzić w naprawdę niebezpieczne miejsca. Człowiek, który zamyka się w fałszywej samotności, bardzo często zaczyna gorzknieć. To jest taki proces, którego w zasadzie nie widać od razu, ale z czasem staje się coraz bardziej oczywisty. Zaczyna się od przekonania, że wszyscy są tacy sami, że ludzie zawodzą, że nie warto z nikim być, nikogo wpuszczać do swojego życia. Ale prawda jest taka, że jedna, dwie, a może nawet trzy osoby, które nas zraniły, to nie jest cały świat. Fałszywa samotność sprawia też, że człowiek przestaje rozwijać się emocjonalnie. Niestety, ale zamraża się po prostu. I wtedy w grę wchodzi co? Internet. Najlepszy wentyl tak naprawdę dla kogoś, kto nie chce czuć. Media społecznościowe. One dają idealne narzędzia, żeby udawać. Można zagłuszać własne emocje lajfami, komentarzami, scrollowaniem, wchodzeniem w dramy, ocenianiem innych, wrzucaniem jakichś kawałków złotych myśli. Widziałem to nieraz. Widziałem ludzi, nadal obserwuję, którzy spędzają całe dnie w zasadzie na TikToku. Rano wstają, odpalają live'a. Przed zaśnięciem długo w nocy schodzą z okienek czy na Facebooku. Tylko po to, żeby nie być sam na sam ze sobą, z własnym wnętrzem, z własnymi myślami. Człowiek wtedy zagląda wszędzie, tylko nie w swoje wnętrze.
Im bardziej zraniony człowiek, tym głośniejszy komentarz. Im bardziej samotny, tym bardziej agresywny w internecie. Im bardziej tęskni, tym mocniej atakuje innych. Bo taka jest mechanika bólu. Jeśli go nie przepracujesz, zaczynasz go po prostu przerzucać na innych. Często pojawia się też zazdrość. Głęboka, taka podświadoma zazdrość. Nie powiesz tego na głos, ale gdzieś wewnątrz boli cię widok ludzi szczęśliwych, relacji, które kwitną, par, które sobie ufają. I wtedy człowiek zamrożony w fałszywej samotności robi wszystko, by to zniszczyć, nawet nie zdając sobie wielokrotnie z tego sprawy. Nawet jeśli to tylko drobny komentarz, ironiczna uwaga, hejtowski wpis, podszywanie się pod kogoś, czy próba psucia czyjejś relacji innymi metodami. Nie dlatego, że jest złym człowiekiem, ale dlatego, że jest zranionym człowiekiem. A kiedy człowiek długo ucieka od siebie, od własnego serca, od własnych pragnień, zaczynają się pojawiać naprawdę poważne konsekwencje. Badania jasno pokazują, że taka przewlekła, fałszywa samotność jest jednym z głównych czynników chociażby prób samobójczych. Nie ta zdrowa, nie ta uzdrawiająca, która również jest nam potrzebna, kiedy wchodzimy w samotność po jakiejś relacji trudnej, żeby się uzdrowić, żeby obrać kierunek, żeby wsłuchać się w siebie. Tylko ta wypełniona ucieczką, zamrożeniem, gniewem, pozorami siły, bo kiedy człowiek odcina się od relacji, tak naprawdę jednocześnie odcina się od energii życia. Traci sens, traci kierunek, traci kontakt z emocjami. Przestaje czuć, że jego życie ma znaczenie. A co dalej? To w części drugiej. Zapraszam za chwilę.